Cześć, Łukasz Falaciński z tej strony. Witam Cię w kolejnym nagraniu poświęconym Microsoft Project. Dawno się nie odzywałem, ale z nowym rokiem wracamy z nowym tematem, bo otóż mogłeś nie, tego nie zauważyć. Wiele osób, mam wrażenie, że zupełnie tego nie zauważyło, ale pod koniec zeszłego roku, czyli pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, dokładnie gdzieś tam w listopadzie, Microsoft udostępnił nową usługę, która nazywa się Project for the Web, tudzież szeroko nazywana jest po prostu nowym projektem. A że Project to jeden z moich koników, zdecydowanie, no to nie sposób było zignorować tego tematu. I chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć w kilku słowach o tym, czym jest ta nowa usługa, czym się różni od dotychczasowych rozwiązań, takich jak Planner czy też Project Online, i spróbujemy wydedukować, w którą stronę w ogóle ten nasz projekt zmierza. Zacznijmy zatem od początku. Jesteśmy na stronie głównej usługi Project, która była dostępna już od wielu, wielu miesięcy. I dotychczasowo na tej stronie widoczne były po prostu realizowane w Project Online, stąd dopisek P W A Project, projekty. Mogę oczywiście przejść spokojnie do strony już konkretnej, startowej mojej instancji Project Online i tutaj realizować swoje projekty. Mam tutaj listę z-, z-, zadań. Nagrywałem na ten temat kilka filmów, linkuję je poniżej. To nie jest temat, którym chciałbym się zająć, bo otóż w tym miejscu oprócz roadmapy, którą tak na marginesie też już jednym nagraniem potraktowałem, możemy też tworzyć nowe projekty właśnie w tym rzeczonym Project for the Web. I pozwól teraz, że pokażę Ci, jak wygląda interfejs tej usługi i jak się z nią pracuje. Pierwsza podstawowa rzecz jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. W stu procentach w przeglądarce zdecydowanie prościej i wygodniej mm, korzystamy z niego niż z Projecta Online, gdzie po pierwsze w przeglądarce możemy edytować dane w pewnym bardzo prostym, ograniczonym zakresie, natomiast pełnej funkcjonalności uzyskujemy oczywiście w Projeccie Professional. Tutaj jest troszeczkę inaczej. Spróbujmy dodać jakieś zadanie. Nie będę tutaj silił się na jakąś oryginalność. Zaczynam wpisywać zadanie pierwsze, zadanie drugie, zadanie trzecie. Nie odrywam rąk od klawiatury. Enter przenosi mnie do następnego wiersza, więc jest prosto. Zobaczmy w takim razie, czy działają triki, sztuczki, skróty klawiaturowe z Projecta Professionala. Shift Alt, strzałka w prawo. Świetnie, mogę tworzyć strukturę, więc na pewno już widać, że mogę znaną z Projecta strukturę zadań tutaj spokojnie tworzyć. Mogę mieć zadania elementarne, mogę mieć zadania sumaryczne. Zwróć uwagę, że wpisywałem zadania, ale nie jestem tutaj zmuszany w żaden sposób, nawet nie ma żadnej sugestii z punktu widzenia aplikacji, żebym używał, uzupełniał jakieś dodatkowe informacje typu czas trwania, data startu i zakończenia. W ogóle czy takie informacje moje zadanie posiada?
Oczywiście tak. Dla każdego zadania mogę jednym kliknięciem myszy otworzyć panel właściwości i mamy tutaj wszystkie podstawowe informacje, takie jak data rozpoczęcia, spróbujmy coś wpisać, data zakończenia. Zwróć uwagę na te zmieniające się kolory, które przed chwilą kolumnę finish, czyli datę zakończenia miałem na czerwono. Automatycznie, biorąc pod uwagę aktualną datę versus właśnie tą planowaną datę zakończenia, jeżeli jest ona w przeszłości, jest od razu kolorowana na czerwono, tak żeby od razu było widać, że jesteśmy spóźnieni. Mam oczywiście wyliczany czas trwania, mam procent wykonania, mam wiaderka. Jeżeli korzystałeś z planera, to pewnie tę nazwę kojarzysz, a jeżeli nie, to zdecydowanie polecam planerowi się przyjrzeć. Jeżeli nie masz swojego Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć jeszcze, to obejrzyj też film poświęcony właśnie planerowi. Linkuję go poniżej. I bardzo łatwo też uzupełnia się dane dotyczące pracochłonności. Tak jak w Projectie mieliśmy pracę, tak tutaj mamy effort, jest nowa terminologia, no ale chodzi generalnie o to samo. Czyli mogę powiedzieć, że zakończyły się już dwie godziny przepracowane, pozostało trzydzieści, w sumie mam trzydzieści dwie, mam też bardzo fajne notatki. No jak działają notatki, chyba tłumaczyć nie trzeba. Mam też zależności, przy czym w takim standardowym projekcie, mówiąc standardowo, mam na myśli projekcie professionalu, projekcie online, mamy różnego rodzaju zależności. Tutaj są one zdecydowanie prostsze i to jest generalnie cała idea tego, tej nowej usługi. Maksymalnie uprościć ten interfejs, zachowując też maksymalnie dużo funkcjonalności. Zwróć uwagę, od razu już możemy o tym mówić, czego tutaj nie ma. No nie ma żadnych informacji o kosztach, przynajmniej na dzień dzisiejszy, więc mam pracę, ale nie mam żadnych informacji o kosztach. Mogę przypisywać tutaj dodatkowo osoby. Oczywiście jest to połączone z moją bazą użytkowników w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Wybierzmy sobie Alexa i zwróć uwagę, że od razu dostaję pytanie: hej, potrzebuję grupy, grupy Office trzysta sześćdziesiąt pięć do tego, żeby obsłużyć ten projekt. To bardzo ważna informacja. Nowy projekt pod spodem napędzany jest mechanizmem grup Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Dokładnie tak samo jak Planner, dokładnie tak samo jak Teamsy i też w tych oczywiście miejscach, szczególnie w Teamsach, możesz wykorzystywać, możesz wyświetlać te dane. Więc dobrze, stwórzmy sobie nową grupę. I tak naprawdę dowiązanie do przy-, przydzielenie zadania nowemu użytkownikowi oznacza dodanie go do tej grupy. Więc od razu tutaj, jeżeli nie wiesz, jak działają grupy Office trzysta sześćdziesiąt pięć, to jest pewien kontener nie tylko na użytkowników, ale także na usługi, więc od razu mam swoją witrynę SharePointową, od razu mam miejsce do komunikacji, mogę też rozszerzyć go o Teamsy i rozmawiać w czasie rzeczywistym, korzystać z całych dobrodziejstw, które Teamsy mi dają. Także zanim pójdziemy dalej, nazwijmy jakoś jeszcze nasz projekt. Samo tworzenie projektu w zasadzie nie wymaga od Ciebie niczego. Tak jak widziałeś, zacząłem tworzyć zadania, nawet jeszcze nie nazwałem tego projektu. Data rozpoczęcia i to wszystko, więc znowuż jest prosto. Spróbujmy jeszcze troszeczkę zgłębić tajemnic-, tajemnicę naszych zadań. Edycja takiego zadania F dwa, czyli kombinacja znana z Excela, z pakietu Office, samego projektu oczywiście tutaj działa. Wstawianie zadań, w projekcie jest to insert, spróbujmy wcisnąć insert, działa dokładnie tak samo, świetnie. Mogę oczywiście uzupełniać te dane bezpośrednio stąd, mogę też dodawać kolejne osoby. No i mój zespół projektowy właśnie rozszerzył się o nową osobę. Zwróć uwagę, w prawym górnym rogu mam oczywiście na bieżąco informacje o mojej grupie. Co z niestandardowymi informacjami dotyczącymi, dotyczącymi samego projekta, bo przecież w projekcie online, w projekcie professionalu to jest jedna z częściej wykorzystywanych funkcji. Tutaj także mogę po pierwsze wyświetlać dodatkowe informacje, na przykład procent wykonania, który od razu jest ładnie wizualnie pokazywany. Oczywiście jest edytowalny, więc pięćdziesiąt procent, nie ma problemu. Data rozpoczęcia, data zakończenia, też z formatowaniem warunkowym. I może to jest ten moment, w którym warto porozmawiać o bucketach. Czymże jest ten, czymże jest bucket? No, bo jeżeli korzystasz z planera, jest to znany Ci bardzo dobrze mechanizm, zresztą wykorzystywany szeroko, szeroko w różnego rodzaju rozwiązaniach do zarządzania projektami, z Trello na czele. Więc mamy po prostu inny sposób wizualizacji naszego projektu. Mogę go pokazywać w formie grida, tabeli, mogę go pokazywać w formie tablicy, więc być może to są rzeczy z fazy pierwszej. Oczywiście terminologia, jakiej tutaj użyjesz, jest dowolna. Może to są agile'owe sprinty. Mogę oczywiście przy-, przerzucać takie zadania pomiędzy takimi bucketami. Mam też widok timeline'a, czyli dobrze znany Gantt z możliwością bardzo płynnego przybliżania, łączenia tych zadań. Oczywiście mogę też dynamicznie zmieniać właściwości takiego zadania, wydłużać je, czy wyświetlić sobie jego właściwości. Wszystko jest naprawdę proste, nie wymaga tutaj żadnych wielkich testów, szkoleń. Bardzo intuicyjnie to działa, można w zasadzie od zera zacząć. Po stworzeniu takiego zadania, przypisaniu użytkownikom, oczywiście w pewnym momencie zadania zaczną być realizowane, e, można je zakończyć wpisując sto procent w postępie prac.
Można też kliknąć po prostu na ikonkę, która generuje bardzo satysfakcjonujący dźwięk. Sprawdź to samodzielnie, naprawdę nie wiem, co jest takiego w tym dźwięku, ale niesamowicie dobrze to brzmi. A jest dokładnie ten sam dźwięk, który możesz też usłyszeć w Microsoft To Do. Pozwól, że pokażę Ci teraz projekt, który utworzyłem sobie troszeczkę wcześniej. Zainwestowałem tro- trochę więcej czasu w, w jego przygotowanie, ale dobrze też pokazuje, jak może wyglądać taki trochę bardziej rozbudowany harmonogram, gdzie mam oczywiście całą masę kolumn z tym kolorowym formatowaniem dat, które pokazują mi, hej, to zadanie już powinno być zakończone. Mam oczywiście tablicę, inny widok tego samego, tego samego projektu, mam timeline z Gantem, tu bardziej rozbudowany, oczywiście mogę go zwijać, rozwijać, modyfikować i ponieważ pod spodem cały ten projekt jest napędzany przez grupę Office trzysta sześćdziesiąt pięć, to jeżeli wejdę teraz chociażby do Microsoft Team, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystywać do komunikacji, do pracy z takim projektem właśnie Teamsy. I to jest największa zaleta tego, tej nowej usługi, to, że zaczyna ona integrować się dokładnie tak samo jak Planner, natomiast tutaj podstawowa różnica jest taka, że w stosunku do Plannera mam więcej możliwości i na pewno ten zbiór funkcjonalności będzie rozszerzany, więc Planner jest takim punktem startowym dla małych zespołów, Project on the Web dla trochę większych projektów. Natomiast cały czas Project Online pozostaje, tam mamy te wszystkie rozbudowane możliwości zarządzania przede wszystkim portfelem projektów, zarządzaniem kosztami, czego tutaj, czego tutaj nie ma, także obciążeniem zasobów, więc cały czas daleko jeszcze nowej usłudze do Projecta, ale na pewno te braki będą uzupełniane. I to jest coś, co myślę, że już z dużym prawdopodobieństwem możemy z graniczącym z pewnością powiedzieć, że ten krok pokazuje, że Project w pewnym momencie, nowy Project zastąpi Project Server. A jak to jest od strony, jak to wygląda od strony formalnej? Czego potrzebuję, aby można było z Projecta, nowego Projecta korzystać? Otóż sprawa wygląda następująco. Oczywiście jest to wszystko opisane w oficjalnych materiałach Microsoftowych, ale Project Online w zeszłym roku zmienił nazewnictwo swoich planów. Wcześniej był Project Essential, Online, Professional i jeszcze jedna warstwa dająca możliwość zarządzania portfelami. Teraz mamy łatwiejsze nazewnictwo, mamy plan pierwszy, trzeci i piąty. I już w planie pierwszym mamy do dyspozycji właśnie tę nową usługę. I jest duża szansa, że jeżeli korzystasz z Projecta Online, Masz tę licencję, czy jeżeli korzystasz z Projecta Online, to musisz mieć tą licencję, bo oczywiście w wyższych licencjach też ta usługa już jest, więc możesz w zasadzie od zaraz zacząć korzystać właśnie z tej nowej usługi Projecta. Więc podsumowując te zalety, bardzo prosta konfiguracja, nie wymaga żadnego klienta, pracujemy w chmurze, nie potrzebujemy angażować I T do tego, żeby konfigurować nam środowisko. Bez, nie wymagany jest żaden bagaż metodyk, ale oczywiście jeżeli to jest Twój wymóg, no to mamy jeszcze do dyspozycji Projecta Online. To na pewno jest przyszłość Projecta, przy czym jeszcze na pewno przez długi, długi okres, raczej liczony latami, nie miesiącami, będą te usługi działały równolegle i nowa usługa na pewno będzie zyskiwała nowe funkcjonalności, więc na razie pewnie w wielu przypadkach może być to po prostu troszeczkę bardziej rozbudowana wersja Plannera, ale jej rola w portfolio produktów Microsoftowych jest troszeczkę inna. I ostatnia rzecz, ale w zasadzie być może najważniejsza z tego wszystkiego, to architektura. Tutaj na tej grafice pokazuję Ci, jak, czym różnią się te usługi i najważniejsza różnica jest taka, że mówimy o dwóch zupełnie różnych usługach. To znaczy Project Online ma swoją zupełnie niezależną bazę danych, Project for the Web swoją niezależną bazę danych, co dokładnie oznacza tyle, że z poziomu Projecta Online, jeżeli wejdziemy na widok chociażby centrum projektów, to nie zobaczę tutaj tego projektu. Po prostu go nie zobaczę. Tak, ten widok jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla projektów tworzonych właśnie w tej usłudze. Natomiast nad tymi usługami mamy kilka rozwiązań, takich jak Project Home, czyli ta startowa strona, z której tworzyliśmy nasz projekt. Ona pokazuje zarówno jeden rodzaj projektów, jak i drugi. Mamy Project Roadmap, który pozwala podłączyć się zarówno do jednego, jak i do drugiego rozwiązania. Mamy w końcu Power B I i w notatkach, w opisie do tego nagrania zostawiam też link do gotowego dashboardu, gotowego zestawu raportów Power B I-owych, które pozwalają Ci wyświetlić, czy pozwolą Ci wyświetlić dane zarówno z jednego, jak i z drugiego rozwiązania. No właśnie, ale mówiąc o tej bazie danych, najciekawsze, i to powiem, że z mojego punktu widzenia jest w ogóle najlepsze w całym tym rozwiązaniu, że bazą danych dla usługi Project for the Web jest usługa C D S. Dlaczego to jest dla mnie osobiście tak ważne? Ponieważ moje aktywności związane chociażby z nagrywaniem tych filmów do tej pory kręciły się wokół trzech tematów: SharePointa, Projecta i szeroko rozumianego Power Platform, czyli Power Apps, Power Automate, czy też wcześniej Flow. I C D S jest usługą, która dokładnie stoi po środku, czy napędza całe Power Platform. I to doskonale pokazuje, że Power Platform będzie naprawdę ważnym elementem portfolio produktów Microsoftowych. I jak tylko stworzysz swój pierwszy projekt w nowym projekcie, to możesz na przykład uruchomić Power Appsy, przejść do zakładki Data, Entities I okaże się, że tutaj bez problemu odnajdziesz taką małą, niepozorną, tylko wyświetlmy sobie wszystkie nasze encje, encje jak projekty chociażby. Project, proszę bardzo. Zakładka Data i mam moje projekty. Na liście samych aplikacji pojawiła się nowa aplikacja Project. Daje to niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o dostosowywanie, o możliwość wykorzystania tych danych w innych aplikacjach biznesowych. Zawsze był z tym spory problem, jeżeli chodzi o Projecta, czy to w wersji online, czy w wersji nawet w wersji on-premise. Natomiast tutaj ruch polegający na tym, że trzymamy dane projektów w bazie C D S, tej samej bazie, która napędza inne nasze aplikacje biznesowe, w tej samej bazie, która może być wykorzystana w niestandardowych, tworzonych przez nas aplikacjach, w Power Apps, w procesach napędzanych przez Power Automate, jest świetnym, świetnym krokiem. Jak widzisz, z poziomu interfejsu Power Platform mogę podglądać dokładnie te same dane, które przed chwilą wyświetlałem w Projeccie. I to jest najważniejszą cechą tego rozwiązania i jest tą cechą, która łączy teraz dwa do tej pory niezależne z mojego punktu widzenia światy. Projecta i, i Power Platform. I to jest naprawdę świetne, świetne rozwiązanie. Więc podsumowując, serdecznie zachęcam Cię do wypróbowania nowej usługi. Jeszcze sporo jej brakuje z rzeczy takich biznesowych, funkcjonalnych, koszty, lepsze zarządzanie dostępnością zasobów. Ale przekonaj się, jak działa sam edytor i bardzo polecam obserwować zmiany, bo na pewno będą wprowadzone dość dynamicznie do tej usługi i stopniowo będzie ona goniła pełnego Projecta. A drugie zalecenie z mojej strony to koniecznie zacznij interesować się Power Platform, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Na moim blogu jest sporo filmów dotyczących tej platformy. Warto, moim zdaniem, zainwestować trochę w siebie i poznać tę technologię, bo jest duża szansa, że będzie ona napędzała coraz to więcej elementów aplikacji, systemów w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Zapraszam Cię też na nasze szkolenia online, które realizujemy w ramach projektu Akademii Aplikacji. Link poniżej. Na stronie Akademii znajdziesz sporo materiałów dotyczących tej platformy, nagrań z webinarów. Mam nadzieję też, że na takich wydarzeniach gdzieś kiedyś się spotkamy. To tyle na dzisiaj. Dzięki za Twój czas i do następnego razu.